Aspirant sztabowy Marcin Józwik, oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Łukowie. Dzisiejszej nocy w Woli Gułowskiej doszło do uszkodzenia bankomatu znajdującego się w budynku e, filii Banku Spółdzielczego w Adamowie. W wyniku uszkodzenia bankomatu uszkodzeniu uległ też e, budynek placówki bankowej. E, wiemy, że z uszkodzonego bankomatu skradziono pieniądze. Obecnie wykonujemy czynności na miejscu zdarzenia. Zdarzenia. Teraz będzie prowadzone postępowanie, które ma ustalić szczegóły i okoliczności tego zdarzenia.